Sam wystarczy, nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus.
Chcę powitać Panią Irenkę. Bardzo dziękuję, że Pani przyjęła nasze zaproszenie i jest dzisiaj Pani wśród nas. Myślę, że już większość z Was poznała Panią Irenkę, się zapoznała z nią. My chcemy, stypendyści, prosimy Panią, aby coś Pani powiedziała od siebie, o sobie. Przekazała Pani by nam jakieś słowo. My na pewno mamy pełno, dużo pytań do Pani. Z chęcią je zadamy, prawda? Tak. Prawda? Zapraszamy w takim razie tutaj, niech sobie Pani usiądzie i myślę, że najpierw niech Pani powie coś o sobie, swoją historię, a później będziemy zadawać Pani pytania.
Więc ja jestem prawnikiem. Skończyłam studia prawnicze na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Ja jestem pokolenie wojenne, pokolenie Kolumbów, jak to się dawniej mówiło. Czyli przeżyłam wojnę, przeżyłam okupację w Warszawie, przeżyłam powstanie. Po powstaniu Warszawa była zupełnie zrujnowana, <clears throat> więc na studia pojechałam do Krakowa. Skończyłam Uniwersytet Jagielloński i później odbywałam aplikację i pracowałam jako adwokat. Przez pół wieku, można powiedzieć. No teraz jestem na emeryturze.
A dlaczego, bo jak posłyszałam, jeździłam na jak zawsze jak papież przyjeżdżał do Polski, jeździłam na wszystkie spotkania z papieżem. I później jak się dowiedziałam, że powstała fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia, to uważałam, że to trzeba popierać, bo papież zawsze mówił, że wy młodzi jesteście przyszłością narodu, jesteście naszą przyszłością. I my musimy jak najbardziej popierać, żeby jak najwięcej było młodych ludzi wykształconych, mądrych. No i dlatego się tak trochę zainteresowałam waszą tą fundacją, która, prawda, przywodzi, ma po prostu być pamiątką po naszym papieżu. I jak nie wiedziałam, że jest tutaj w Katowicach jest taki oddział, czy wspólnota taka.
Nasza wspólnota, tak? Wspólnota.
Myślałam, że to wszystko jest scentralizowane w Warszawie. Ja do Warszawy często jeżdżę, bo po prostu jeździmy tam na spotkania koleżeńskie, <clears throat> na rocznicę powstania jeździmy zawsze, bo jest związek, bo ja byłam łączniczką w Armii Krajowej, brałam udział w powstaniu jako łączniczka. Więc do dnia dzisiejszego, jak jest 1 sierpnia, to my się wszyscy zjeżdżamy, mamy tam nasze spotkania w Muzeum Powstania Warszawskiego. I jak byłam w Warszawie, to poszłam do fundacji, bo wiedziałam, że jest fundacja w Warszawie, nie wiedziałam, że jest jakiś oddział w Katowicach. I chciałam tam zaproponować, ponieważ ja mam dużo książek z różnych dziedzin, więc po prostu chciałam, bo zaproponowałam, że może, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, może jest jakaś biblioteka w fundacji, to ja chętnie bym ofiarowała trochę książek. Chociaż wiem, że teraz młodzi mniej czytają, a więcej liczą na internet, no ale może jeszcze są tacy, którzy lubią czytać, poza tym jakieś książki z różnych dziedzin. Słyszałam, że nasze radio tego nie nadawało. Ja kupiłam stare radio i tak jeździłam, bo taka skala była, jeździłam po tych stacjach, żeby znaleźć, czy jak usłyszałam, że był biały dym, to słuchałam i złapałam jakąś stację włoską pierwszą, to było. I tam wtedy posłyszałam właśnie, że Habemus Papam. Habemus Papam i potem posłyszałam, że właśnie kardynał Jan Wojtyła. No to po prostu myślałam, że zwariuję z radości. No i później jak papież przyjeżdżał, no to zawsze byłam na tych wszystkich spotkaniach z papieżem. Jeździłam do Warszawy, jeździłam do Krakowa, na Błonia, do Warszawy się, nawet zawsze mi się jakoś udawało, dostawałam bilety. Pamiętam, że <clears throat> pierwszy raz jak papież przyjechał, koniecznie chciałam jechać do Warszawy. Więc nie wiedziałam jeszcze, jak to będzie zorganizowane, ale po prostu Miałam tam jeszcze znajomych. Pojadę do Warszawy, że parę dni wcześniej przyjadę do tej Warszawy i będę starała się dostać na spotkanie z Ojcem Świętym. Więc pojechałam. Jak wyjeżdżałam stąd, to było jeszcze trochę wcześniej, z Sosnowca jechałam takim nocnym autobusem, do Katowic przyjechałam. Przyszłam na dworzec katowicki, a tam były tłumy, ale niewyobrażalne tłumy i pociągi były podstawiane jeden za drugim. Więc się do tego pociągu dostałam. Przyjechaliśmy do Warszawy o świcie. No ja się zatrzymałam u znajomych i poszłam szukać, gdzie mogłabym dostać jakąś kartę wstępu. Poszłam najpierw do kościoła akademickiego, do Świętej Anny. Tam powiedzieli mi, że nie mają, że wszystkie karty rozdane, ale poszłam, jest taki kościół Świętego Marcina na Piwnej i to zakonnicy z lasek prowadzą. I poszłam tam.